Rozwiąż równanie. Jest to równanie trygonometryczne. Od razu już będę przepisywał z zastosowaniem wzorów. Wzór na sinus 2x, sinus podwojonego argumentu to jest 2 sinus x cosinus x odjąć 2 pierwiastki z 3 cosinus kwadrat x odjąć 4 sinus x i dodać 4 pierwiastki z 3 cosinus x równe 0. Dziedzina, ponieważ mam same sinusy, kosinusy, nie mam funkcji tangens, nie mam mianowników, pierwiastków, nie mam ułamków pierwiastków, czyli wszystkie liczby rzeczywiste. Równanie trygonometryczne, no, będę starał się doprowadzić to do równań elementarnych trygonometrycznych. No i generalnie tak, albo podstawianie zmiennej pomocniczej, albo stosowanie jakichś wzorów, albo grupowanie. Tak, do takich metod to się generalnie sprowadza. W tym przypadku tutaj, jeżeli połączę dwa pierwsze wyrażenia w parę i trzecie, czwarte w parę i wyłączę, to w nawiasie powinno zostać to samo. Z pierwszej pary mogę wyłączyć 2 cosinus x. Zostaje sinus x odjąć pierwiastek z 3 cosinus x. I z drugiej pary mogę wyłączyć minus 4 i w nawiasie zostaje sinus x odjąć pierwiastek z 3 cosinus x równe 0. No i mam wspólny czynnik sinus x minus pierwiastek z 3 cosinus x, który mogę wyłączyć przed nawias, czyli sinus x odjąć pierwiastek z 3 cosinus x jest wyłączone przed nawias. Z pierwszego składnika zostaje 2 cosinus x, z drugiego zostaje 4. Mam postać iloczynową równe 0, co oznacza, że sinus x odjąć pierwiastek z 3 cosinus x jest równe 0 lub 2 cosinus x odjąć 4 równe jest 0. Może zacznę od tego równania po prawej stronie. Pomnożę przez 2 i przeniosę na drugą stronę, czyli cosinus x równa się 2. Funkcja trygonometryczna cosinus x przyjmuje wartości od minus 1 do 1, co bardzo ładnie na wykresie widać, jeżeli się narysuje kosinusoidę. Więc skoro przyjmuje wartości od minus 1 do 1, domknięty przedział, to znaczy, że nie może przyjąć wartości 2. Cosinus nie może być równy 2, czyli jest tutaj sprzeczność. Drugie równanie, sinus x równa się pierwiastek z 3 cosinus x. No i tutaj pierwiastek z 3 cosinus x. No fajnie by było podzielić przez cosinus, ale z dzieleniem przez niewiadomą jest problem. Mogę podzielić, jeżeli jestem pewny, że dla żadnego x wyrażenie, przez które dzielenie może być równe 0.
W tym przypadku, gdyby cosinus x było równe 0, czyli to byłoby równe 0, to i to musiało, pierwiastek z 3 cosinus x musiałoby być równe 0, czyli lewa strona też musiałaby być równa 0. No a to jest niemożliwe, bo jeżeli cosinus x jest równy 0, to wtedy sinus x jest równy albo 1, albo minus 1, no czyli taka równość nie ma miejsca. Czyli mogę tutaj napisać, że dzielę przez cosinus x i w komentarzu wiadomo, że cosinus x jest różne od 0. To oczywiście to równanie można jeszcze inaczej rozwiązać na różne sposoby. Może za chwilę. Czyli teraz tak, po podzieleniu przez cosinus mam sinus przez cosinus, czyli tangens x równa się pierwiastek z 3, czyli argument, dla którego tangens jest równy pierwiastek z 3, to jest pi trzecich. W takim razie rozwiązaniem tego równania jest x ogólnym rozwiązaniem jest pi trzecich plus kpi, gdzie k należy do całkowitych. I to jest rozwiązanie pierwszej części zadania. A teraz mam podać wszystkie rozwiązania z przedziału od pi do 5 drugich pi. To oczywiście mogę sobie tutaj podstawiać za k 1, 2, 3, 4 i zobaczyć, dla jakich k to będzie mieścić się w przedziale od pi do 5 drugich pi. No albo po prostu rozwiązać taką nierówność, że pi trzecich plus kpi musi być mniejsze lub równe od 5pi przez 2, a z drugiej strony większe lub równe od pi. To mogę podzielić obustronnie przez pi, czyli jest 1 mniejsze lub równe 1 trzecia plus k mniejsze lub równe od 5 drugich i od wszystkich trzech stron tej nierówności odjąć 1 trzecią, czyli mam 2 trzecie jest mniejsze lub równe od k, jest mniejsze lub równe od, no to może na boku, żeby już tutaj nie pisać tej nierówności po raz kolejny, 5 drugich zamieniam na trzecie, czyli to jest na szóste, czyli to jest 15 szóstych odjąć 2 szóste, czyli 13 szóstych, to znaczy 2 i 1 szósta. Czyli k musi mieścić się między 2 trzecie a 2 i 1 szósta i jeszcze do tego k jest całkowite, to znaczy, że k może być 1 lub k może być równe 2.
No to w takim razie, jeżeli x jest równe pi trzecich plus kpi, to dla k równego 1 będę miał x równa się pi trzecich plus 1 pi, czyli 4 trzecie pi, a dla k równego 2 będzie pi trzecich plus 2 pi, czyli 2 i 1 trzecia, czyli 7 trzecich pi. No i to jest rozwiązanie równania. Teraz wracam do równania sinus x równe pierwiastek z 3. To równanie mogę też rozwiązać, dopisując wzór skróconego mnożenia, wzór skróconego, wzór jedynkowy i rozwiązując układ równań. Ale mogę też zrobić to w ten sposób, że przeniosę to na lewą stronę, czyli sinus x odjąć pierwiastek z 3 cosinus x. Podzielę to obustronnie przez 2, czyli mam 1 drugą sinus x odjąć pierwiastek z 3 przez 2 cosinus x równe 0. No i mogę teraz zamiast jednej drugiej, zamiast pierwiastek z 3 przez 2 podstawić funkcje trygonometryczne. I tak, 1 druga to jest cosinus 60 stopni, czyli pi trzecich. Pierwiastek z 3 przez 2 to jest sinus 60 stopni, czyli sinus pi trzecich. Cosinus x równa się 0. No i mam sinus alfa cosinus beta, sinus beta cosinus alfa to jest wzór na sinus alfa minus beta, czyli sinus x odjąć pi trzecich. Sinus jest 0 dla zera, czyli mam x odjąć pi trzecich równa się, czyli argument równa się 0, to jest to 0, plus, no i w przypadku funkcji sinus, ona jest oczywiście okresowa w okresie 2pi, ale 0 powtarza się co pi, czyli plus kpi, czyli x równa się pi trzecich plus kpi. Czyli to samo, co tutaj miałem pi trzecich plus kpi, otrzymałem również w ten sposób.